Przetwarzaniu danych przestrzennych w pakiecie geopandas i w Pythonie. Tym razem porozmawiamy o tym, w jaki sposób wykorzystać dane przestrzenne do tego, żeby wzbogacić modele uczenia maszynowego. I będziemy polegać na wszystkich poprzednich zbiorach danych, w tym danych z Airbnb i danych wektorowych, które opisują Nowy Jork. Na początek import wszystkich paczek, będzie ich całkiem sporo. Najważniejsze z nich to jest NumPy, GeoPandas i Pandas, ale dodatkowo będą jeszcze paczki, które służą prezentacji danych. Najpierw jest NumPy, import NumPy as np, następnie GeoPandas, import GeoPandas as gpd, następnie Pandas, import pandas as pd, następnie matplotlib, czyli import matplotlib kropka pyplot as plt. I następną z paczek, która służy do wyświetlania danych, do prezentacji Seaborn, import Seaborn as SNS. I dodatkowo jeszcze from geopandas import points from xy, czyli metodę, która przekształci zwykłe punkty, floaty do punktów, które są znane z Shapely, do geometrii. From geopandas import points from xy. I teraz Seaborn może i nie być jeszcze zainstalowany, może też nie być w requirements. Wtedy też przejdźcie do pliku requirements.txt, dopiszcie na końcu Seaborn i zainstalujcie go też w samym środowisku. Dobra, wywołuję to. Chwilę poczekam, aż te importy się skończą. I następnie przygotuję wszystkie ścieżki do plików, które będą używane. Jako że jest tego całkiem sporo, to zalecam przekopiować to z sekcji opisu pod filmem. Tutaj ja mam też wszystkie ścieżki przekopiowane. Jak widać, jest zbiór z Nowego Jorku, z Airbnb, jest zbiór, który opisuje dzielnice, jest zbiór, który opisuje dzielnice, które odpowiadają straży pożarnej, które odpowiadają przychodniom, które odpowiadają policji i szkołom. Każda z tych dzielnic ma inny kształt, jest też ich w zależności od typu więcej lub mniej. Te główne dzielnice to są normalne dzielnice administracyjne, ale straż pożarna, przychodnie, policja i szkoły mają swoje własne podziały i swój własny podział, swoje własne dzielnice. I to wszystko może wpływać też na ceny, jakie są na przykład najmu apartamentów z Airbnb, więc będziemy to sprawdzać. Nie będziemy bazować tylko na czystym zbiorze danych. Najpierw wczytam Airbnb, df to się równa. To jest plik CSV, więc wczytuję to za pomocą pandasa. Read CSV. I ten plik nazywa się baseline dataset, więc wpisuję.
Już mi to podkreśla. Dodatkowo jeszcze mam już kolumnę z indeksem i to jest ta kolumna baseline id column, która została przekopiowana wyżej nazwa. I wywołuję to. Zaglądam tylko do pliku, czy to jest ten plik, czy to ta tabelka, którą mam z Airbnb. Tak, jest to ona. W następnym kroku wczytuję wszystkie przestrzenne źródła danych. Każde z nich będzie się zaczynało od gdf, podkreślnik i najpierw boroughs jako dzielnicę i to się równa gpd read file i w nawiasie boroughs. I tak po kolei też dla dystryktów straży pożarnej, dla przychodni, dla policji i dla szkół. Już miałem podpowiedzi z Copilota. W tym przypadku Copilot się przydaje, bo znacząco przyspieszy takie nudne przepisywanie kodu, czy jego kopiowanie i wklejanie. Więc mam wczytane wszystkie przestrzenne ramki danych. A mogę też zajrzeć do nich, na przykład gdf health cns.info, żeby zobaczyć, co to jest. Tak, tutaj też mam borough code, borough name, czyli wiem, w jakiej to jest dzielnicy i pozostałe informacje związane z tym dystryktem. Jest też jego H cent dist, jego numer, który jest integer 32, czyli to jest ID. O, to jest unikalne ID tej dzielnicy, w której jest przychodnia zlokalizowana. I teraz każdy z tych datasetów ma takie swoje ID, czyli Fire Departments, Police i Schools też mają takie ID-ki. Te ID-ki są bardzo przydatne z tego względu, że później można wobec nich grupować. Jeszcze, żeby sobie wyświetlić przynajmniej część tych danych, zobaczyć, co tam jest, to wyświetlimy główne dzielnice Nowego Jorku, czyli boroughs, plot. Teraz tak, color to będzie white, edge color jest black, to pasuje. Jeszcze fig size 10 na 10 może być. I na przykład chciałbym dystrykty szkolne tutaj nanieść, czyli gdf school dist plot ax to się równa base, color to się równa orange na przykład i wywołuję to.
O. I mam naniesione dystrykty szkolne na dzielnice. Jak widać, jest ich dużo więcej niż dzielnic i mają też swoje nieregularne kształty i wymiary. I teraz, zanim przejdziemy dalej, wróćmy tylko chwilę do początku. Wspominaliśmy o tym, że będziemy mówić o GeoAI, więc mówmy o GeoAI. W tej chwili, mając zbiór z Airbnb, mamy tutaj kolumny latitude i longitude, które reprezentują dane przestrzenne. Moglibyśmy je bezpośrednio zastosować jako wsady do modelu uczenia maszynowego, bo są kolumnami numerycznymi. I na przykład chcielibyśmy przewidzieć cenę w danej lokalizacji, wtedy wykorzystujemy to, co już mamy w tej ramce danych. Pytanie tylko, czy to będzie dokładne. Możecie sprawdzić sami, najpierw zbudować model bazując tylko i wyłącznie na tym zbiorze Airbnb, ale możecie tylko wzbogacić później i sprawdzić, jak to zadziała. I teraz zajmiemy się tym wzbogacaniem. Wykorzystamy dodatkowe informacje przestrzenne, które są ogólnodostępne, po to, żeby poprawić później jakość predykcji w takich zbiorach. Więc wykorzystamy to, co tutaj wyplotowaliśmy. Te konkretnie dzielnice Nowego Jorku i dzielnice specyficznych obszarów w Nowym Jorku. Najpierw trzeba przekształcić tą ramkę danych, która była z Airbnb, do przestrzennej ramki danych. Stwórzmy normalne punkty, normalne w cudzysłowie. Chodzi o punkty, które są geometrią, czyli points from XY. Przypisuję to do zmiennej points. I teraz x to jest df longitude, a y to jest df latitude. I CRS to się równa EPSG dwukropek 4326. I tak mam zdefiniowane punkty. Dodaję je teraz do kolumny points w ramce danych df i tworzę z tej ramki danych df przestrzenną ramkę danych gdf, czyli gpd geo data frame df. I nie chcę stosować wszystkich kolumn, bo nie wszystkie potrzebuję, głównie te numeryczne. Więc w tym momencie też zapraszam do sekcji komentarzy i stamtąd można przekopiować inicjalizację tej przestrzennej ramki danych. Oj, źle tutaj nazwałem kolumnę, nie points, tylko geometry. O.
I jeszcze zanim przejdziemy do analizy, za każdym razem to robimy. Przy eksploracji danych, przy przygotowaniu wsadu do uczenia maszynowego usuwamy brakujące wartości. Drop NA, axis 0, in place true. Moglibyśmy też spróbować wypełnić brakujące wartości albo coś innego z nimi zrobić, na przykład wprowadzić tam ich średnią, albo spróbować przewidzieć, jakie to są wartości. My w tym wypadku odrzucimy, nie będziemy się tym przejmować. I tak samo duplikaty, trzeba się pozbyć duplikatów, czyli drop duplicates. To jest jeszcze gorsze niż brakujące wartości, bo czasami duplikaty, szczególnie danych przestrzennych, mogą też prowadzić do błędów obliczeniowych. I teraz zobaczymy sobie type GDF. Tak, to jest przestrzenna ramka danych. Jaki ma CRS? To też trzeba zawsze sprawdzić. 4326 jest OK. Jak wygląda geometria? Są to punkty jasno zdefiniowane, mają też swoje ID-ki, tylko to CRS nie jest takie samo jak CRS dzielnic. Przykładowo GDF Borough CRS jest inne, to nie jest 4326, tylko 2263. Musimy to przekształcić, więc przekształcamy ramkę GDF do tego, w jakiej projekcji są dzielnice. Więc gdf to CRS i teraz gdf boroughs.crs i in place true. GDF pod spodem gdf.geometry. Zobaczę tylko, czy się przekształciły wartości. Tak, są zupełnie inne. To już nie są wartości kątowe. Tutaj już są duże wartości, które są metryczne i są dostosowane dla Nowego Jorku. I teraz pierwsza rzecz, co można wyciągnąć, używając GeoPandasa? Jakie cechy? Jedną z nich na przykład jest sama dzielnica. Sama, w jakiej dzielnicy znajduje się apartament. Nazwa dzielnicy oznacza też trochę jej granice, więc można uznać, że nazwy regionów też są cechami przestrzennymi. I to jest najprostszy możliwy związek, najprostszy możliwy feature, który możemy wyciągnąć z danych. Sprawdźmy sobie, w jaki sposób dzielnica wpływa na pricing. Możemy też to wszystko oczywiście zwizualizować, więc takie będzie najwygodniej. Stworzę nowe okno graficzne PLT Figure, fig size niech będzie 10, albo nie, niech będzie 6 na 10, dlatego żeby było wyższe niż szersze. I teraz użyjemy pakietu Seaborn sns.boxplot.
I zrobimy wykres tego, jak prezentują się ceny w zależności od dzielnicy. Czyli Y to będzie neighbourhood group, a X to będzie price. Dane to będzie GDF, data, czyli parametr data to jest GDF. Orient. Zrobimy jeszcze orientację, żeby była horyzontalna. Dlatego jest wyższe niż szersze. I show flyers, czyli żeby pokazywały outliersy, nie. Czyli false. Nie chcemy tego, bo będzie to zaciemniać obraz. Jeszcze dodamy tytuł, czyli rozkład cen w zależności od dzielnicy. Wywołujemy to i mamy rozkłady. Jak widać, różnią się ceny apartamentów w zależności od dzielnic. Szczególnie istotne jest to, że średnie się różnią. Im bardziej się średnie różnią, szczególnie przy Manhattanie i Brooklynie, tym lepiej. Queens, Staten Island i Bronx mają podobne średnie i też podobne odchylenie standardowe i podobny rozstrzał cenowy. Manhattan tutaj prezentuje sobą największy rozstrzał i też nie schodzi do zera. Na Bronxie coś kosztuje zero za nocleg. Na Manhattanie ponad 350. Oczywiście też nie są pokazywane tu outliersy. One mogą być znacznie wyższe. Ale to był pierwszy krok, sprawdzenie tego, jak to wygląda przestrzennie, jeśli tylko patrzymy na nazwę dzielnic. Ale to wciąż nie jest wykorzystanie możliwości danych wektorowych. Więc teraz możemy zadać sobie inne pytanie. Czy odległość od centrum dzielnicy ma wpływ na cenę? Podobnie możemy pytać siebie, czy w Trójmieście albo czy w Warszawie odległość od centrum ma wpływ na cenę apartamentu czy cenę hotelu. No, prawdopodobnie ma, ale jak duży wpływ? I też może być pewien łączony efekt. Odległość od centrum Sopotu i odległość od centrum Gdyni to są dwie różne zmienne i mogą różnie też wpływać na to, ile będzie kosztował apartament gdzieś w Trójmieście. Podobnie jest w Nowym Jorku. Odległość od centrum Bronxu, Queens, Manhattanu, Brooklyn, Staten Island, pięć różnych odległości, każda z nich będzie miała trochę inny wpływ na cenę apartamentu. Więc musimy stworzyć centroidy. GDF Boroughs, użyję tej zmiennej, czyli stricte dystryktów.
Stworzę tam kolumnę centroid albo centroids i gdf boroughs.centroid atrybut. Mamy już centroidy. Teraz to już nie są wielkie poligony, tylko centroidy. Wcześniej ta analiza tutaj dotyczyła rozkładu cen zrzutowanego na całą dzielnicę. Teraz będziemy sprawdzać rozkład cen, jeśli patrzymy tylko na dystans do środka dzielnicy. Trzeba stworzyć kolumny numeryczne, które będą reprezentować tę odległość. Więc stworzymy to w pętli for, bo ich jest kilka. For b name od borough name, a napiszemy to łącznie, in gdf boroughs borough name kropka unique. Na razie zrobię print bname, żeby pokazać, co się stanie, i mam nazwy dzielnic, które są poszczególne. I teraz z tego zostaną stworzone kolumny z dystansami do centrum każdej z tych dzielnic. Czyli dist col name to się równa c dist, c od centroid, dist od distance, podkreślnik, plus bname. Print dist col name. Tak będą wyglądały te kolumny z dystansami. I teraz możemy to wszystko obliczyć. Najpierw trzeba wyciągnąć centroid do odpowiedniej dzielnicy. Ona będzie tutaj z bname. Więc wyciągamy ten centroid. Nazwę tą zmienną cent, to się równa gdf boroughs. Otwieram nawias kwadratowy, bo oznaczam, o który konkretnie będzie mi, o którą konkretnie dzielnicę borough name będzie mi chodziło, czyli gdzie borough name równa się bname i tutaj ustawiam atrybut values i pierwszą wartość, czyli to będzie ten centroid. Zobaczmy, jak on wygląda. Print cent. Jak na razie jest to cały wiersz. Muszę więc jeszcze jeden tutaj nawias kwadratowy dodać z nazwą kolumny centroids. I teraz to już są tylko pojedyncze punkty.
I teraz obliczam dystansy od wszystkich po kolei punktów, które mam w GDF, czyli od wszystkich apartamentów do centrum dzielnicy. Czyli GDF dist code name to się równa GDF geometry kropka distance cent. I mam obliczone dystansy. Pytanie, czy wpływają one na pricing? Najlepiej to sprawdzić, używając korelacji, choć to nie jest jedyny wskaźnik, który można wykorzystać. Nie warto się tylko posiłkować korelacją, warto sprawdzić na przykład modelu uczenia maszynowego. Ale rzućmy okiem, jak wygląda korelacja. Do tego można użyć pandasowej metody corr with, czyli gdf corr with gdf price. Z tym będziemy sprawdzać korelację, tylko numeryczne, numeric only na true. I jeszcze przesortujemy wartości od największej do najmniejszej. Tylko trzeba pamiętać o tym, że korelacja +1 jest bardzo dobra dla modelowania i korelacja -1 też jest bardzo dobra dla modelowania. Korelacja na +1 wskazuje na to, że jeśli jedna zmienna rośnie, to druga też, a na -1, że jeśli jedna zmienna rośnie, to wartość drugiej spada. Więc to są istotne. Jeśli jest korelacja blisko zera, wtedy jest już słabo i nie jest to zbyt przydatna zmienna do modelowania zwykle. Choć nie zawsze, bo czasami zmienne też wchodzą między sobą w interakcje w bardziej nieliniowych modelach i mogą się przydawać. Ale zobaczmy, jak się korelują. I mamy wszystkie kolumny numeryczne, jak korelują się z price. Szybki rzut oka. Cenę podnosi dystans do dzielnicy, do centroida dzielnicy Queens, a obniża dystans do centroidu dzielnicy Manhattan. I mamy już dodatkowe tyle zmiennych, czyli 5 zmiennych, które później można użyć jako wsad do modelu uczenia maszynowego. Na dzisiaj to tyle. Widzimy się później na następnych ćwiczeniach i omówimy pozostałe metody, jak można wykorzystać dane przestrzenne do modelowania. Dzięki.